Witamy w kolejnym odcinku Co wolisz quiz?
Dzisiejszy quiz jest quizem dla prawdziwych mężczyzn.
<laughs> O dobra. Chyba.
Czyli to nie dla nas.
Dobra, wytniesz to jakoś.
<laughs> Nie no, nie pykło. <laughs> Nie, jeszcze raz. Powtórka!
Witamy w kolejnym odcinku Co wolisz quiz?
Dzisiejszy quiz...
<laughs>
Czemu się śmiejesz?
Nie mogę.
Dawaj.
Witamy w kolejnym odcinku Co wolisz quiz?
Ała, <laughs> się huknąłem teraz.
<laughs> Quiz! Witamy w kolejnym odcinku Co wolisz?
Co wolisz? No nie możemy nigdy tych początków nagrać za pierwszym razem. Dawaj, jeszcze raz.
Witamy w kolejnym odcinku Co wolisz quiz?
Możemy zacząć z grubej rury!
Dawaj.
Zrób z siebie idiotę w internecie.
Co wolisz quiz?
Zaliczone.
Ała.
Lecimy z quizem. Braciszku, pierwsze pytanie.
Dobra. Co wolisz? Mana?
Batmana czy Supermana?
Supermana. Supermana, Supermana.
No chyba tak, Supermana. Dobra, Supermana.
Superman jest lepszy.
I uwaga, uwaga, klikamy.
Co? Przecież Superman jest lepszy nawet od Batmana.
Nawet. Nawet. Dobra, dalej. Co wolisz? Mieć fajne ciało i kiepską twarz, czy mieć słabe ciało i fajną twarz?
Ja wolę to. A ty? Ja to wolę.
Nie, ja wolę fajną mieć twarz w sumie i słabe ciało, nie?
Tak, tak, tak.
Dobra, klikamy, uwaga, uwaga! No, dokładnie. A, idealnie.
Dalej.
Lecimy dalej. Co wolisz? Już nigdy nie zjeść Czekaj, od lewej strony się czyta. Już nigdy nie jeść mięsa, czy już nigdy nie zjeść słodyczy? Już nigdy nie zjeść słodyczy.
Gdy nie jest słodyczy.
Pokazywałeś na już nigdy nie zjeść mięsa i jak ja mówię słodyczy.
No, nigdy nie zjesz mięsa.
Nie, nigdy nie zjeść słodyczy.
No dobra, jak sobie chcesz.
Dobra.
Ale ja wolałam to. Dobra, w sumie masz.
Dalej. Co wolisz? Wystąpić w balecie? Wystąpić w przedstawieniu dla dzieci. Wystąpić w przedstawieniu dla dzieci.
Dla dzieci.
Dokładnie.
O tak!
O tak!
Następne. Aha, dobra. Dalej!
Co byś wolał? Zajść w ciążę czy stracić zęby?
<laughs> Co wolisz? Chyba w ciąży.
Ale nie, i patrzymy się na siebie od razu po przeczytaniu.
Dobra. Przegraliśmy. A wygraliśmy! Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem! No, nie.
Co ty kliknąłeś?
To.
Zajść w ciążę.
Tak.
Więcej ludzi chciałoby zajść w ciążę.
No ja też.
W ogóle facet jest narysowany na tym obrazku.
No.
No bo o to chodzi o facetów przecież, nie? Dobra, dalej na dół!
Dalej. Co wolisz? Pocałować innego chłopaka?
Chłopaka z chłopakiem?
Pocałować najbrzydszą dziewczynę.
Dalej!
Jaki wieczór wolisz? Randkę z superlaską czy granie w gry z przyjacielem?
Granie w gry z przyjacielem.
No.
No granie w grę przyjacielem!
Dobra, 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 klikaj. Dalej. Kim chciałeś być w dzieciństwie? Policjantem czy strażakiem? Ja w dzieciństwie wolałem być policjantem jak już. A ty? Ty jesteś w dzieciństwie, więc proszę bardzo.
Policjant, bo ten jest taki mały, gruby.
Policjantem? No ale ogólnie no.
No policjantem, no.
On jest gruby. Policjantem, dobrze, dobrze, policjantem. Policjantem. Idealnie. Dalej.
Da.
Co wolisz u dziewczyny? Rockowy styl czy luźny styl? Luźny styl.
Luźny styl.
Luźny. Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo. Albo ja będę klikał.
No i oczywista sprawa, no piąteczka, ziomeczku. Dalej. Co wolisz, pracę w biurze, pracę fizyczną? No praca w biurze, nie?
Pracę w biurze.
No, elegancko.
O, no tak, dalej.
Kogo wolisz? Harley Quinn, Suicide Squad, English Perfect czy Wonder Woman, Batman? Batman, tak, tak.
Tak.
English Perfect? Ja nie mam pojęcia, ja nie oglądałem.
Ja to.
Ja nie wiem.
To.
Ufam bratu. Tak? Zaufać ci?
Dobra.
Dobra, klikaj, klikaj. Podejmujesz ostateczną decyzję.
Nie.
Co wolisz, tatuaże czy piercing? Piercing, czyli kolczyki, a tatuaże, no to wiesz co.
No to lepiej tatuaże.
Jakbym... Nie, piercing jak już.
No wygrałem.
Tatuaże są na zawsze, a zawsze kolczyki czy coś możesz zdjąć. Ja jestem...
No ale ja wygrałem, a ty chciałeś to, jak sobie chciałeś.
Dobra, ale osobiście, szczerze mówiąc, ja bym wolał piercing, gdyż można się go pozbyć. A tatuaże już są jakby na całe życie i ja jestem strasznie zmienną osobą.
No właściwie też bym wolał te.
Lubię dużo rzeczy zmieniać i nie wytrzymałbym chyba z tatuażem całe życie.
Ale kliknąłem to. Dobra, co byś wolał?
Nosić okulary czy mieć brodę?
Nosić okulary. Wygrałem to! Wygrałem to. Widzisz? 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 Widzisz?
Nie! Znaczy teraz już tak, bo założyłem okulary.
Ja już to wygrałem.
Hehe.
O kurde.
Co byś wolał? Jezu, jakie to było głupie. Boże święty.
Co byś wolał?
Co byś wolał? Być rudym czy być grubym? Być rudym.
Rudym. Patrz, patrz, patrz jakie grupy.
Ale zobacz, jaki uśmiechnięty.
<laughs>
Zobacz, jaki uśmiechnięty. A ten rudy taki...
Co woli?
Dragon Ball czy Power Rangers? Kto pamięta Power Rangers? Daje lajka.
Już kliknąłem.
I pisze w komentarzach.
To kliknąłem i wygrałem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wygrałem, wygrałem, wygrałem.
A tu się nic nie wygrywa. Co wygrałeś niby? Jakie wolisz motocykle? Sportowe, chopper, cross. Cross, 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 cross.
Zaczekaj. Cross.
No, drugie miejsce. Drugie miejsce.
Najpierw też chciałem to sportowe.
No, dobra.
Dobra.
Wolisz komputer, PlayStation, Xbox.
Ale no...
Komputer.
Nie.
Dobra, to co wolisz?
Xbox.
Xbox.
Tak.
To co klikamy?
Xbox.
Gramy w ciupagę. Ciupa...
Kalpaga.
Co ty mówisz?
Papier, kamień, nożyce. Dobra. Ciu.
Kamień,
Papier. <laughs> No to w końcu co? Ciupaga.
Ciupaga!
Uhu!
Dobra, niech ci Xbox.
Xbox.
Ha! Co byś wolał? Być przystojny i samotny, czy być brzydki, ale mieć dziewczynę? No, być brzydki, ale mieć dziewczynę.
No.
Dalej, mieć ładną przyjaciółkę? Friendzone. Czy mieć dziewczynę, która ma przystojnego przyjaciela? Mieć ładną przyjaciółkę, czy mieć dziewczynę, która ma przystojnego przyjaciela? Mieć ładną przyjaciółkę? Dobra, ty odpowiadasz znowu, bo...
Dalej.
Co chciałbyś dostać na dzień chłopaka? Nową grę, część garderoby, coś zabawnego, randkę z dziewczyną. Randkę z dziewczyną? Nie, na dzień chłopaka. Aha!
Nie. Dzień chłopaka.
Nie, na dzień chłopaka, nie. Znaczy jak z nie moją dziewczyną, to... Co kliknąłeś? Randka z dziewczyną wygrała.
Prawie wygrałem! Randkę z dziewczyną.
Nową grę byś wolał dostać? Ja albo coś zabawnego? Nie.
Nie no, po co ci coś zabawnego? Skarpetki też mi niepotrzebne w ogóle. Ja mam tyle skarpetek, że całą szafę zapełnioną.
Dalej, czego nie chciałbyś dostać na dzień chłopaka? Kosmetyków, bokserek, pluszaka, każdy prezent będzie dobry. Czego nie chciałbyś dostać? Ja nie chciałbym dostać... Niech będzie, że bokserek. Nie, każdy prezent będzie dobry, dokładnie, dokładnie. Przyszłe dziewczyny, wiecie.
Koniec, koniec quizu.
Koniec quizu? Szybko. Fajnie by było, jakbyście pod tym odcinkiem zostawili 1000 łapeczek w górę, gdy będzie nam bardzo miło i wtedy pojawi się kolejny odcinek quizów.
Czwarta?
Czwarta. Braciszku, żegnaj się!
Dziękujemy za quizów.
Podesłanie nam quizu. Wysyłajcie znowu linki w komentarzach poniżej. Być może skorzystamy z waszych propozycji i nagramy kolejny quiz właśnie z waszych propozycji.
Bo jeden nam podesłał jakiś.
Tak, ktoś z was nam podesłał, skorzystaliśmy.
Fajne było.
Tak, więc podsyłajcie. I to na tyle w dzisiejszym odcinku.
I witam!
Trzymajcie się, Pizzo!
Ja pierwszy, ja pierwszy.
Ja byłem pierwszy.
Nie ja!
Ej, co ty robisz? Dobra, koniec, koniec, koniec.